Witam w Fiko Kuchni. Dzisiaj zrobimy tartaletki z owocami. Będziemy potrzebowali e, troszkę naszych ciasteczek, osiemdziesiąt gram rozpuszczonego masła, śmietanę trzydziestoprocentową, świeże owoce, mamy dzisiaj maliny i foremki, w których zrobimy e, nasze tartaletki. Nasze ciasteczka wsypujemy do torebki i staramy się rozdrobnić przy użyciu wałka lub naszych rąk. Rozdrabniamy jak najdrobniej się da. Gdy już mamy gotowe, przesypujemy je do miseczki i dodajemy nasze roztopione masło. Staramy się połączyć w jednolitą masę. Gdy już połączyliśmy nasze składniki, staramy się ułożyć równą warstwę w foremkach, taką grubości jednego centymetra. Gdy już mamy gotowe nasze spody, wstawiamy na pół godziny do lodówki, a w tym czasie zrobimy krem z bitej śmietany. Do naszej ubitej śmietany dodajemy dwie łyżki cukru pudru i łączymy tylko cukier z śmietaną. Gotowy krem również odstawiamy do lodówki. Gdy nasze spody do babeczek spędziły swoje pół godziny w lodówce, staramy się je wyjąć z foremek. Układamy je na talerzyku. Na gotowe babeczki nakładamy wcześniej przygotowaną bitą śmietanę. Możemy posypać czekoladą lub innymi posypkami, które lubimy i udekorować owocami. Dopełnieniem wszystkiego będzie nasza świeczka urodzinowa. Smacznego!